No i siema. I ruszamy z nową serią. Remont BSA numer 2. Właśnie dzisiaj w deszczowy dzień ruszyło rozkręcanie. Tu mamy podest, na którym stoimy w pełne BHP, bus i Mauser 1000 litrów. Mamy taki nieoficjalny, że tak powiem, challenge z panem Wakolo podjęty. Czy my zrobimy pierwsi nowego BS-a, czy on złoży miodowego Bizona 8.7 rok. Także zobaczymy. Przyjechał mój wspólnik Patryk. Dzień dobry, panie Patryku.
Dzień dobry.
Wlazł do środka. Zaraz zobaczycie. O, hydrostat przynajmniej oryginalny, czerwony. Mówili, że nie ciekł. No trochę ciekł, tylko był osłonięty warstwą. Weź tam pan pokaż kamerą, wczoraj się odkręcił, bo ja tu się nie wcisnę.
To już było odkręcone.
Samo się odkręciło.
No, awaria fabryczna chyba.
No, wszystkie czujniki są odłączone.
O.
Standardowo, jak to u ludzi bywa.
Chociaż tu też coś może być z łożyskiem.
Weź pan tam zakameruj bliżej.
Tu coś luźne było i to już troszkę czasu.
No trzeba będzie zajrzeć do łożysk mimo wszystko, bo łożyska rotorów się lubią palić. Jak nam w kukurydzy w zeszłym roku, w tamtym. Nowe były i się podjarały. No, także będziemy tutaj majstrować. Deszcz, nie deszcz. Będziemy działać. O, widzicie, jak to wygląda. Silnik zostanie mały z tego względu, no jak mówiłem, tu jest troszeczkę inaczej. Te głupie koło pasowe od pompy jest bardzo duże, żeby zmniejszyć obroty. Flansza na hydrostat potrzebuje przejściówki, także trochę by trzeba było przerzeźbić, żeby się przerobić na duży silnik. Szyny silnika są inne. Ale że to jest ten silnik podobno 180 koni, to my sobie już z nim poradzimy. Tam zrobimy mu jakiś chip tuning czy coś.
Turbo.
Turbo. O! Ta blacha już jest wolna?
Chyba tak.
Możemy próbować ją zdjąć?
Tak.
Czekaj, bo ja tak kurna jakoś bym przeszedł, ale nie wiem, jak tu przejść, żeby nie spaść. Bo jeszcze...
Ten tłumniczek trochę trzyma. Musimy ją najpierw trochę do tyłu.
Okej, poczekaj, bo ja tutaj zelazłem. Nie wziąłem tego magnesa czy czegoś do kamery. No nic, pany, zaraz, panie i panowie, robimy przerwę. Zaraz jak ją zdejmę, to wrócimy. No i jak zawsze nie zdążyłem nic nagrać. Pierwszy dzień działań Patryka dobiegł końca. Ja niestety mam inną pilną robotę, także działam. Światła się świecą w garażu, robię do późna. Patryk rozkręcił większość blach. Może wejdę na busa. O. Spuszczony olej z hydrostatu.
Rozkręcone. Większość tutaj już blach. Nawet widzę śruby od silnika, od szyny odkręcone. Tam już jest bęben chłodnicy, wszystko przygotowane. Także jutro zostało tylko... Opsa, a raz tutaj zejdę, bo ślizgo jest deszcz, popadał na ten olej. Jutro zostało... Pompa chyba pójdzie nam razem. No nie, abym odkręcił, może jednak zostawił węże, odkręcamy, pompy odkręcamy. Paski zdjąć główny od mocarni, węże od hydrostatu. I jak się uda, to jutro zrobimy wyjazd silnikiem i będzie Patryk w miarę możliwości pruł dalej, żeby się dostać do rotorów. Także na dziś tyle, jutro lecimy od nowa. No i jesteśmy po połowie drugiego dnia pracy. Kombajn wygląda tak. Nie ma serca. Trochę się tu olejem ochlapał. No standard przy wyjmowaniu, bo olej spuściliśmy z hydro. Znaczy Patryk wyjmował silnik, znaczy Patryk wszystko rozkręcił, bo to jego BS. Ja przyszedłem, wyjąłem silnik wózkiem. Tak to wygląda. Mega dziura. Spróbuję tu stanąć. Co my tutaj mamy? Odchylimy rureczki od pompy. O, już śmieci naszło. Co my tutaj mamy? Taka miała być niepogięta podłoga. I zdrowa. Jak się zanurzy. O kurde. Fu! Tego tu nie ma. Także teraz Patryk odkręci tutaj wszystkie śruby, żeby nie zdejmować całych blach. Cały podest. Niestety tutaj podest. Ja bym filtry, zbiorniki zostawił w komplecie. Podest z tym wszystkim z blachą wywalił i mamy rotory na wierzchu. Oprócz tego, że na pewno listwy na rotorach zmienimy standardowo. Łożyska. Już sprawdziłem, że... Kurna, mamy tu szmatę? Aha, mokro. W spodnie. Majster wytrzyj, co tam? Ojej. Już wam pokażę. Tutaj Patryk grzebał, grzebał, trochę jestem usapany, ale wybaczcie. Tak. Przełożę kamerę, tylko w rękę drugą, tylko ją tu. O, dobrze, że suche plewy. Nie mam żadnej szmaty pod ręką. Wał separatora tego do bębna domłocającego.
Tak stuka łożysko, ma taki luz. Także boję się o pozostałe. A z tego co patrzę, że przykład te było widać zmieniane. Ale to jest fabryczne. A po tylu latach, jak on ma pójść w porządną robotę, to się boimy, żeby nie było, nie daj Boże, pożaru, bo tego się najbardziej boję, bo raz mi się kiedyś palił super od łożyska i znam ten ból, także motor wyjęty. Tu mamy czarną dziurę. Węże tylko trzeba zabezpieczyć od hydrosta, a były zabezpieczone. Oj, panie dziejku. Panie dziejku. O, wypadł szmatek. Jest, jest, dobra. Idę do silnika, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. A tutaj mamy serce wyjęte. Pierwsza rzecz to chcę je umyć. Tu się zapasowałem i tak wózkiem się udało jego po wielkich bojach zdjąć. Zaraz tu otworzyłem przede wszystkim bęben od chłodnicy. Zobaczcie, jak to wygląda. Bo tam nie szło. Trzeba było zdjąć paski. Na dzień dobry widzę, że raz, dwa, w trzech miejscach chyba, czy nawet czterech jest łatana. A czemu to się tak kręci luźno? A pidacz Patryk puścił. Tu w bębnie. O, to już byli nasi spawacze, konstruktorzy. Tu zastrzał też jest dospawany. No i tak to wygląda. Zaraz go umyję i zobaczymy, co się pod tym brudem znajdzie. Także tak, odpalam karchera i wrócę do was, jak umyję.
Witamy w nowym odcinku Chcesz stresa? Kup BS-a. Nie wiem, ile to letnie, ale zobaczymy, czy tu pod tym jest oryginalny lakier, czy w ogóle jeszcze coś tu jest. Prócz hałdy brudu, syfu. A tu wszystko żyło.
To już nie wiem, czy od szkoły kupywać, czy od prywaciarza. Następny chyba nówka będzie. Witam. Nazbierałem tu troszkę. Tu jeszcze trochę syfu leży. Kilka dziur przegniło. Tu też. Tu był fajny pomysł. Też bym tak zrobił, ale zjechałbym z pola i bym to naprawił. Bo tak to... No to nie jest rozwiązanie na dłuższą metę. Tu jeszcze mamy syfu. Tam będzie trochę syfu. Ale ogólnie nie wiem kiedy, ale będzie do ogarnięcia.
Weź mnie Mercedesa nakameruj.
Już? Lecimy na żywo?
Jawohl.
Weź mnie na Audi nakameruj.
Audi. Powiem ci jak jest. Spróbujemy go na dwóch bateriach. Tu bateria z mojej Audi nówka. A wziąłem baterię z tej dwunastki, co robimy.
A dorzucisz ją jak sprzedasz Audi?
Tak.
Nie, Audi bez baterii idzie.
<laughs> Jak każdy bizon, który kupiliśmy.
Tak jest.
O.
A czym on tu od razu jebnął tak olejem?
Co się stało? Poczekaj.
A turbina?
Co turbina?
Skąd to olejem tak zakurwił?
Jakim olejem?
Nie wiem jakim.
To woda.
Tu. Nie, to
A, to woda z olejem jak myte było, dobra.
To będzie wypchać.
możliwe.
Powiem ci jak jest. Próbuję.
Może mu pomocnika trochę dać.
Nie wolno.
Przynieś plaka.
To teraz woda z turbiny się leje.
To pompuję go. Tu jest wkręcony ładnie manometryk. Stanowisko pomiarowe jak w Ibmer.
I dziękujemy Gry o Plon.
Tak, Grzesiu, trochę ropy ci zabierzemy. Ale przeleć idzie z powrotem, to będzie stan się zgadzał.
Kirowiec już odjechał, nie ma co.
Kierowec już naprawiony, pojechał, tak?
Tylko Jake'a została. A on lubi plaka?
Dobra, bierpo.
O, jakie zajebiste!
On nie ma ciśnienia na rozgrzanym.
Dlatego było odłączone, żeby nie piszczało. Nie patrz, bo się nauczysz. O, no tak. O, wentylator podkręci. Ale to brzęczy strasznie, jak podobno było zrobione.
No.
I prosto do święta. Mocno na kamerę. On nie pasi. Jak ma silnik do remontu. Za dużo nalałem. Zostaw mnie, on się trochę nagrzeje. Na niski kładzik tak?
To też zgubione jest.
I teraz prawie jak ten, Wacław z panem Kazimierzem. Challenge trwa, tak? To na tym samym etapie. Silniki na przyczepkach stoją.
Zawór któryś klepie.
Zaraz odkręcę sprawę.
Nie, po co?
A zdejmiesz teraz?
Idź rób dejkę tam na te, na wierzch. Ale co się z odmy dzieje? I teraz odmy nie leci, bo tu dekiel zdjąłem, to górą wszystko. Był umyty, teraz pochodzi, wysuszy się, nagrzeje i od razu olej spuszczę na ciepło. Na wieczór.
Większy
Co?
chyba większy trochę turbina jak
Inna jest turbina jak w rekordzie. B3C to jest chyba staroska, ta najmocniejsza.
Już było ten wyrobowy, a nie
Na obroty żwawo chodzi. Ta pompa, przejrzałem, wyjątkowo krótkowo, fajnie chodzi.
No nie wiem, czy czasami tylko panelek nowych nie trzeba będzie dać.
No zobaczymy, no trzeba będzie go rozebrać.
Też było ci kurde ten.
No trzeba, to był czujnik. Ale jak umyłem, to widać, że blok za pompą standardowo. Tam był kiedyś kranik jest schowany, a blok był sklejony. No ale ważne, że trzyma, będzie chodził. Dobra, jeszcze chwilę go pomęczymy i wrócimy, zobaczymy, jakie ciśnienie będzie miał. No i co? Zdjąłem dzwon do hydrostatu.
Nie tego się spodziewałem, powiem wam. Po kolei zdjąłem cały ten dzwon. Tu ktoś pchał tawot na grubo, ale co z tego, jak łożysko tutaj jest wyrąbane baryłkowe. Zdjąłem. Poprzedni właściciel mówi, że robi tutaj frez. Owszem. Jest roztoczone, jest wprasowana taka tuleja z frezem. I ustalona, o tutaj słabo będzie widać. No po prostu jest nawiercone na kołkach, o tak. Ale co z tego, jak ten frez jest uszkodzony, bo zmienili to, a nie zmienili wałka napędowego. Główny wałek, który przekazuje moc silnika na hydrostat, pompy i na cały kombajn. Niestety wałek nie żyje. Mamy tylko rozciątkowe ilości frezu. Jechał, bo jechał. Niestety szukałem po internecie. Ciężki problem z tym wałkiem. Są tam na OLX jakieś wynalazki, ale w cholerę kosztują. Mam namiar na oryginalny ze starych zapasów. Być może dziś wieczorem lub jutro pojadę go przywiozę. Nie jest to tania rzecz niestety, no ale cóż zrobić. A brzęczenie podczas pracy. Ten kołnierz był tu przyłożony. Zdjąłem to właśnie przed chwilą. No i zdjąłem, patrzcie, tu sobie leży luzem śruba. Patrzymy. A to jest element, który podpiera na końcu wałek za frezem. To na pewno spełniało swoją rolę. Tu już coś było kombinowane. Tu jest obrobione, także ten element też jest do wymiany. I podejrzewam, że to też mogło się przyczynić, bo frez nie siedział w linii. Tu było rozbite łożysko. Tu było rozbite podparcie i wałek miał prawo wchadać takie wibracje, że niestety. O, także muł jest na grubo, no bo musi być. Bo dostało tyle tawotu, że się nazbierało. Ach, powiem wam szczerze, no myślałem, że będzie lepiej, no ale no cóż zrobić, no nie wszystko niestety da się przewidzieć, a no kupując kombajn nie będziemy przecież rozbierać go na elementy pierwsze, aby zajrzeć, co w nim siedzi, także ja biorę się za inną robotę, to na razie niech stoi i czeka, także na ten moment tyle. Do następnego, cześć.